Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry, piwo to moje paliwo, Rycho po prostu Rycho.
I jaju po prostu jaju.
Dzisiaj browar Lubrow, proszę pana. Przywieźliśmy sobie dwa piwka. W związku z tym, że, tak, z W F D P, ponieważ u nas tych piwek nie ma.
Z W F D P nie ma i będzie trudno je y, nabyć w naszych okolicach.
Tak. Dlatego na spróbowanie
Mamy.
mamy. Pierwszym piwkiem, pierwszym piwkiem, proszę pana, będzie...
Mamy, tak. Mamy coś, co ja już tam próbowałem.
Ja też. To było pierwsze piwo, które wypiłem na festiwalu. To jest Polski Ład, to znaczy chciałem powiedzieć Polski Sad.
Polski wsad. Mhm.
Polski Sad i <clears throat> większy Z U S, znaczy mus, większy mus.
Większy mus, czyli mus. <laughs> Zresztą to tu widać, co, co zacz.
<laughs> Co za, to takie satyryczne podejście do...
Bardzo ciekawe, bardzo fajne, bardzo fajny pomysł. I, i, i nieźle jest.
Osiem jabłek hashtag.
Osiem jabłek, tak?
Kto wie, o co chodzi, ten wie. jeden, czternaście B L G, sześć i dwa alkoholu. Jest to cider sour, czyli cydrowy sour, bo to jest z jabłkami, proszę Państwa.
Mhm. Sour, tak. Tak.
Mamy tu wodę, sok z jabłek Topaz, osiemnaście procent tego soku jest, słody jęczmienne, płatki owsiane, słód owsiany, chmiel, drożdże.
Tak.
No i tu jest taka historia, której nie przeczytamy,
Bo nie.
bo nie, bo my nigdy.
Ale jest, ale jest okej ta historia, tylko ktoś będzie miał okazję.
Jest okej, jak będziecie mieli to piwo, to sobie przeczytajcie, bo też jest taka satyryczna, sad but true, smutne, ale prawdziwe.
Tak. Zgadza się.
<clears throat> No i co, no przyszedł większy mus, musimy sobie napić się
Tak, jest polski wsad, czy przepraszam, ład, sad, więc musimy go...
ład, że sad, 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 proszę pana. Proszę nie mylić jakichś konotacji politycznych, tu nie robić.
Nie, nie, nie. Nie, nie, absolutnie nie.
Tutaj piwka są małe, z browaru Lubrow to są takie małe piwka, one mają wszystkie zero trzydzieści trzy.
Musimy go spróbować, chociaż my znamy. Ta. Musimy powiedzieć, że browar Lubrow od jakiegoś czasu to jest tylko browar Lubrow, a nie jak kiedyś było to restauracja, browar restauracyjny i tak, tak, takie tam różne inne historie. Oni się wzięli konkretnie za robotę. E, młodzi artyści, można tak o nich powiedzieć, piwowarscy, bo robią wrażenie i pan Tomasz Szuc, który jest jednym z mistrzów piwowarstwa w tym kraju, poleca ten browar i twierdzi, że to fajne chłopaki są. A jeśli nie on, to Paweł to H powiedział.
Tak, to jest z nich, ale no w każdym razie y, browar jest godny polecenia, to co piliśmy na W F D P było naprawdę przednie, przednie było.
Któryś z nich to powiedział. To było genialne. A piw, a to, a to chmielone, to takie hiperchmielne piwo, już nie pamiętam, jak ono się nazywało, to ja gdzieś powiedziałem, napisałem w swoim e, e, pięknym wypracowaniu na temat W F D P, że to jest najlepsze piwo tego festiwalu, jak dla mnie.
Tak, tak. No cóż, No pachniajet, powiem panu, takim jabłkiem, aczkolwiek puchy słodowym, jak, ale z puchy to jest inne piwo niż to, które piliśmy.
Ale to pachnie słodowym jabłkiem. Jeżeli chodzi o zapach, to zdecydowanie. Tam było jabłko jabłkowe, a tu nie.
To jest inne piwo. Ale bardzo jabłkowe, bardzo jabłkowe.
Tu ten słód, te, ten słód tutaj powiedział jab, jabłku, stój.
To już tak. <clears throat> Tak.
Gdzie idziesz?
Kolor też jest troszkę chyba inny.
Stój, kto idzie.
<laughs> Kolor, kolor chyba też jest troszkę inny niż tam yy, na festiwalu piliśmy.
<laughs> To jest dopiero ekipa. Myślisz, że co było jaśniejsze?
Tak, myślę, że było jaśniejsze.
No, no, mogło być jaśniejsze.
Ale to nie jestem pewien. Być może nie.
Ale przyjemny, tak, troszkę owocowo-jabłkowy i tak bardziej sokowo-jabłkowy.
Tak, sokowo-jabłkowy, tak?
Mhm.
Mhm. No spróbujmy. Ach.
Ale mistrz.
Cierpko, kwaśno, jak inflacja.
I przyjemnie, tak, jak inflacja.
Ach. Cierpkie i kwaśno jak inflacja, ale tak fajnie.
Świetnie, zrównoważone.
Zrównoważone. Znaczy zrównoważone, jest bardzo kwaśne.
No tak, ale nie jest, nie wykręca.
No nie, no nie wykręcę, chociaż w pierwszej chwili mnie... Yy, tak, tak, w pierwszej chwili.
Tak? Tylko z tym, że tutaj tych nut stricte piwnych jest bardzo mało.
No to, to jabłko przeważa. Jabłka jest bardzo dużo. No i, ale to takie miało być, no.
No, dokładnie tak.
Cydry sour, czyli cydrowe, nie, nie graf, no raczej graf nie, bo Stephen, Stephen King inaczej opisał grafa.
Nie, nie, nie. Graf jest przede wszystkim... Tak, a my jemu ufamy bardziej.
Bardziej, bo on wymyślił grafa.
No właśnie.
Ale jest bardzo dobre, bardzo orzeźwiające.
Nie no, jeżeli w tej historii sourów, których ja za nimi nie przepadam, to to jest wyróżniające się piwo.
Ale fajnie, bo te jabłka tak pa- pasują do tego soura. Takie kwaśne, cierpkie jabłka, nie słodkie.
Tak, tak. Dokładnie, dokładnie tak.
Pasują. To...
I tu na tą patelnię, która teraz daje, to, to idealnie.
Ach, idealnie, idealnie.
Tylko to musi być naprawdę zimne.
Tu pokazują sześć stopni, nawet mogłoby być ze cztery.
Ja myślę, że trzy cztery.
<laughs> No, takie naprawdę zimne.
No.
Fajna historia, bardzo dobre piwo. Jeżeli macie dostęp do bro...
Bardzo fajna ekipa.
Tak, jeżeli macie dostęp do, do piw z browaru Lubrow, bardzo polecamy.
Bardzo polecamy. No i pomysły świetne. Widać, że rock'n'rollowi chłopaki.
<laughs> Tak, to jest bardzo dowcipne. Dobra, przejdziemy do następnego piwa od nich.
No.
To sobie siorbniemy jeszcze.
A mamy coś, czego nie próbowaliśmy wcześniej.
Nie, nie próbowaliśmy tam. Wziąłem puszkę, bo podobała mi się etykieta.
Tak, bo etykieta jest stricte punkowa.
Sex Pistols
Dokładnie.
jak w mordę strzelił.
A czytam właściwie teraz nawet biografię pana Rottena, czyli Johna Lydona.
Tak, no i to jesteś pan na bieżąco, jeśli to chodzi. To jest porter angielski, ale Z ziarnami kakaowca.
Kakaowca, tak.
No i ten tak ma dwanaście i pół B L G, cztery dziewięć alko. Bardzo fajna etykieta. W sumie to mnie skusiła ta Sex Pistolsowa etykieta.
Świetna.
God Save the English Porter. Zgadzam się.
Też dobrze. No.
Nie jest to Baltic Porter.
Nie, absolutnie to w ogóle nie ma nic wspólnego.
Skład mamy tu podany i tu wszystko jest podane. Woda, słody jęczmienne, płatki owsiane, słód żytni, proszę pana, tu jest. Słód pszeniczny tu jest, ziarna kakaowca, chmiel, drożdże. No. Także to, co powinno być w porterze, to chyba tu jest. Mamy tutaj drugie szklanki do tego.
Spróbujemy.
Tutaj już polecają osiem stopni.
Tak, no bo to porter jest, to wiadomo, nie musi być super zimny.
Ale
No ale strzela, bo to jest gorąco, sakramencko gorąco. Ono było cały czas w lodówce i co z tego, jak jest trzydzieści stopni bez cienia.
sakramencko gorąco. W cieniu.
Znaczy w cieniu, w sensie bez cienia mówienia.
W cieniu. Dlatego zrobiło się takie coś. Aczkolwiek piana jest fajna.
Trzymaj pan jeszcze, bo tam nie masz piwa, tylko masz na razie pianę.
O. No mam pianę. O. No. Kompletnie nieprzejrzyste to jak, jak bałtycki wygląda.
Oho, ho, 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 ho. Tak, yy, jeżeli chodzi o wygląd.
Na pierwszy rzut oka.
No piany jest więcej niż piwa, co nie jest żadnym zarzutem.
Na razie. Nie, no bardzo ładna się zbudowała.
Bardzo fajnie. To wygląda jak jakiś, jak jakiś...
Beżowa pianka. Pan wie, jakie to są oczka, bo pan się specjalizuje w wielkości oczek.
Yy, tak, to są, yy, te są oczka yy, du, dużej yy, powierzchności.
O, bardzo ładne. Bardzo ładnie. Kre-, kremowe takie, jak bita śmietana takie.
Tak, kremowe. Dokładnie, takie brownie trochę.
<laughs> Pięknie pachnie.
To pachnie bardzo, ale to bardzo, ale to jeszcze bardziej niż bardzo czekoladowo-kawowo, tak naprawdę.
Kakaowo, czekoladowo, kawowo. Tak, te, te są.
Tak, gdzie tu kawa nie ma gościć, natomiast jeżeli ja czuję, to, to dlaczego nie?
No czy kakaowiec jest?
Tak, tak.
Kakaowiec jest, ziarna kakaowca i one tutaj dominują. Tak jak tutaj dominowały jabłka,
Hu, hu, hu. No to tutaj kakaowiec.
ziarna kakaowca.
Ziarna, takie gorzkie ziarna kakaowe.
Bardzo przyjemny zapach. No nic, spróbujemy, co dzieje się.
Będziemy musieli. Jesteśmy skazani na to.
W smaku już mniej tego kakaowca.
W smaku bardzo mało.
To jest taki angielski porterek.
Ale w zapachu, w zapachu jest tak dużo tego gorzkiego kakao, tej gorzkiej czekolady tak naprawdę. A tu nie ma tak dużo tego.
Nie ma tak dużo, ale jakie ono jest gorzkie, ale jakie ono jest gorzkie.
Jest wytrawne. Gorzkie, gorzkie, gorzkie.
Gorzkie, ono mało powiedziane wytrawne, ono jest gorzkie.
Ono jest gorzkie, ono jest wytrawne i ono, to piwo, wbrew pozorom, to jest piwo takie na, na upały.
No zgadza się, nie, no mało volt, także nie strzeli do głowy tak od razu, bo to jest tylko cztery i dziewięć.
Tak. Jest odświeżające yy, wbrew temu, co porter potrafi zrobić, nie? Porter powinien być, no, no tak, bałtycki.
Bałtycki. Ale jest. A w drugim łyczku już ta taka, y, czekolada, gorzka czekolada, wypada właśnie, wy-, wypada i wpada.
Nie wypada. Wypada?
Wpada, mocno wpada taka gorzka czekolada.
A no tak.
W drugim łyczku.
W pierwszym tak było palony, kawowo, tak, taki porterek, a w drugim, a w drugim łyczku już taka gorzka czekolada i to taka konkret, konkret.
No. To racja. Racja.
No, nie, bardzo dobre piwo. Nie spodziewałem się. Często te portery angielskie są takie wodniste.
No, wodniste. Myśmy już mieli takie doświadczenie, pamiętasz?
No, nie
Kilka razy i to naprawdę było słabe.
było słabe. Natomiast
A to jest poziom wysoki.
jest fajnie treściwe, mimo że to jest w sumie żadne tam parametry nie są y, zwalające z nóg, natomiast jest tak.
Mhm. Czy parametry nie, nie sugerują tej mocy, te, tej treściwości?
Tak, dokładnie. Bardzo dobre. Oba piwa bardzo dobre. To, co piliśmy na festiwalu, bardzo dobre. To, co przywieźliśmy jeszcze i wypiliśmy, też bardzo dobre.
Tam nie ma e, słabości.
Nie ma słabości, nie ma słabych piw.
Także browar Lubrow,
No,
heavy metal z wami.
dokładnie. Trzeba napisać coś teraz wierszem w związku z tym.
Trzeba powiedzieć wam, co o was sądzimy my, ale już tak poezyjnie.
My. Poezyjnie.
Polski sad wprowadził ład i większy mus, bo dystans ma i luz. Bo jabłek w piwie osiem. Kto tego podjąłby się, jak nie Lubrow, piwowarzy, a nie teletubisie.
<laughs> Trzymajcie się, kufli, kadzi i butli. Cześć!